Dzień dobry Państwu, witam w dziewiątym odcinku z Skullmonkeys. No i się trochę pospieszyłem, mówiąc, że tutaj te hasła są jakieś specjalnie łatwe. Sprawdziłem ten filmik, który o tym miał niby mówić, a okazało się, że to tylko jakiś losowy, mały, gówniany filmiczek, który po prostu pospamował przyciskami i udało mu się wejść do jakiegoś tam świata z jakąś tam ilością żyć. Czyli więc no to jest chyba no raczej na pewno e, niezbadane, a nie nieistotne. Bo mam plan, żeby na końcu serii może spróbować zrozumieć to, może z pomocą czata jakoś udałoby się wydedukować, na czym polegają te hasła. Byłoby całkiem fajnie odkryć to. No ale to tak na przyszłość, bo może coś będzie z tego, może nie. Czas na dziewiąty świat. And Wheels. Nie wiem co bardzo to znaczy Wheels, niestety. Ale chyba coś mrocznego. No i dzisiaj, w dzisiejszym odcinku w końcu dochodzimy do momentu, w którym, uwaga, uwaga, nikt już w Polsce nie pokazał na żadnym filmie, ani streamie, ani nic takiego. Więc myślę, że fajnie całkiem. W końcu zobaczyć coś nowego, coś świeżego, prawda? <laughs> Tutaj jakbym się odbił lepiej od tego przeciwnika, to byśmy mogli trochę więcej tych bonusów zdobyć, no ale już trudno. O nie, znowu te są. <laughs> Skąd oni wiedzą, że tak bardzo ich nie lubię, no? O cholebka. No i fajnie. Dobra, pierwsza platforma do skoku, ok. W zasadzie druga. E, trudno stwierdzić. W ogóle strasznie cicha muzyka jest w tym poziomie. Praktycznie niesłyszalna względem tak wrogów, nie? Dobra, spróbuję teraz nie zrobić głupiej rzeczy. O, dobra, udało się. Mamy kolejną amunicję. A, teraz tutaj nie mogę jakoś źle przeskoczyć, bo już widzę, że tutaj planowałem coś dziwnego odwalić. Nie chcemy dziwnych rzeczy odwalać, my tu chcemy skakać po prostu na te platformy. Dobra, jak tutaj się zbliżam, to bardziej jest powiedzmy z lewej strony. O, dobra, udało się. Czy te platformy? Dobra, wiszą nad e, tym, nad bezpieczeństwem. Więc bierzmy sobie jak najwięcej. Widzę, że nie wiem, chyba nie da się tutaj wszystkiego zebrać, ale nie jest to aż tak istotne. I fajnie sobie skoczyliśmy kilka razy. Coraz lepiej mi się udaje odbijać od kolejnych skoków. I to tak trzeba faktycznie nacisnąć skok e, tuż przed e, uderzeniem. Nie z jakimś dużym wyprzedzeniem i nie małym.
Ale przed jakoś takim, jakim takim, jako takim. Dobra, oddaj sobie stąd mróweczko. Ops. Teraz się tutaj schowamy. O, będzie horror, żeby to zebrać wszystko. Zwłaszcza jak tutaj ten gość sobie jest, ale jeszcze raz schylka. A zaraz trzeba będzie po drugiej stronie się ukryć. Ops, może to wystarczy? No chyba nie. Nie, nie wystarczy właśnie. Chyba lepiej by było po prostu nad nim przeskoczyć. Dobra, muszę trochę częściej pokorzystać z tej pauzy takiej wewnątrz gry, bo jeszcze się okaże, że ona nawet nie istnieje. Albo nie będzie istnieć w naszej pamięci. Kurde, jak tego gościa ugryźć, nie? Jak to zrobić, jak to zrobić? A może ja to bardziej zrobię tak, że on niech teraz tutaj przeleci. I teraz tu pobiegnę i się schowam. O, dobra. <laughs> Tak trzeba było to rozwiązać. Gites, jesteśmy gdzieś dalej. Tylko znowu mamy te dziwne sekcje ze skakaniem, niestety takim na, na styk. Kurczę, no. Super Wheel, press R dwa to collect power-ups on screen. O. Hello. To collect power-ups on screen? Ciekawe. Hmm, bardzo ciekawe. Ciekawe w, w jakim celu, kiedy to będzie w ogóle dla mnie korzystne i przydatne, nie mam pojęcia, ale trzeba przejść gdzieś dalej. Ops, na przykład tu. Coraz więcej jest takich miejsc, w których trzeba podejmować bardzo szybko decyzje, bo inaczej się wszystko przerąbie. No bo tamta mrówka nie dochodzi zbyt daleko. Intik, incik. A tutaj ktoś lata albo ktoś depcze? Drepta, nie? Ops. Dużo też w tym poziomie jest tych kulek. Właściwie nie wiem, czy ich jest nie nawet ponad setka, tak do zebrania luzem. Gdyby tylko nie tracić za bardzo życia, to chyba nawet można było całkiem sporo tego zebrać. Hops! I jeszcze raz hops. Bałem się, że spadnę, szczerze. Mając na uwadze, że tutaj można bardzo łatwo spaść, spaść po prostu. Mm, tak, e, no, jak platformy schodzą coraz niżej. I ta grawitacja jest jakoś bardziej przyciągająca. Czemu mi się wydaje, że tak praktycznie na ledwo mogę nad tym gościem przeskoczyć? Chyba mi się wydaje, że chcę go zarąbać, bo nie ma, nie ma opcji, że ja tu przejdę. Ile mam ptaków? sześć i czternaście strzałów. Skorzystam ze strzału. Tyk.
Nie chcę tego powtarzać, kurna, od nowa jeszcze raz. I ciebie przeskoczę tak o. Tam coś na dole nie ma? No chyba nie. Świecą się tylko te góry w tle. To wszystko wygląda, jakby to były jakieś śmieszne kaktusy. Ops. Jest takie neonowe kaktusy. Prawie jak na choinkę. Ops, ops. Nic tu nie ma? Jest tu koniec poziomu. O, bez tej trudniejszej wariacji, no czemu? <laughs> Niesprawiedliwość. O, lekka zmiana scenerii. Tutaj też w opcjach nie mamy opcji zmiany dźwięku, no niestety. Jest no taka cichota trochę. Ale nie chcę podgłaśniać, bo strasznie głośne dźwięki są w tej grze, tak po prostu. Ej, a zauważyliście, że w ogóle w poprzednim poziomie to nie było ani jednego checkpointu, to jest ciekawe dosyć. Dobra, tutaj powinienem być w stanie przeżyć to. To spotkanie. Hops. Hops. A tam dalej? Ja słyszałem, że ktoś latał. Ale nikogo nie widzę. O, pytanie, jak tam się mam dostać? <laughs> Haha. I co, teraz mam skorzystać z Super Williego, a ja mam lepszy pomysł, sprytniejszy. Skoczmy tu. I teraz jak to się będzie podnosić? O, prawie się udało. Nie wiem, czy ja muszę jeszcze trochę więcej poczekać, jak to się unosi. No właśnie. <laughs> Spryt. Ludzie. Przynajmniej sprytu trochę. Dobra, to skoczę od razu. E, mogę może trochę dłużej pomyśleć nad tym, ale nieważne. Mogę tutaj skoczyć i od razu się schować, prawda? O. Ops. Dobrze się gra przewidziała to. Co to jest? Czy to mnie bije? To jest trochę straszne, nie podoba mi się. Ale chyba w to mam wejść. O, jaja. Wzięło mnie na górę. Trochę jak w tamtym poziomie in the garden, in the ogród. Tylko tutaj nie trzeba mieć skrzydeł, żeby podlecieć wyżej. Już no fajne. Czemu to jest tak dużo tych platform takich maluteńkich do skakania? Przecież no nie ma szans, że ja tu w końcu nie spadnę. Ech, no dobra. Tutaj spróbuję jednocześnie zebrać tą kulkę i wskoczyć na platformę. O, udało się, fajnie. Czekaj, muszę to w ogóle rozgryźć. W jaki sposób oddalone są te platformy od siebie? Jakoś tyle. O, idealnie, żebym skoczył.
Wypierniczałem mróweczka. Ale nie postarali się tutaj, jak chodzi o design. W ogóle praktycznie identyczne są te miejsca. <gasps> Jest checkpoint w końcu, dawać go. Dziękuję. Już się bałem, że w ogóle nie nastąpi to. Od razu tu skoczę. O kurde, to trzeba być sprytny bardzo. E, jak tu zeskoczę, to od razu muszę tam... O Jezus Maria. Ej, no nie, to jest w ogóle chyba niemożliwe. Wód? No coś mi się chyba wydaje, że tutaj muszę jednak strzelić, no bo nie widzę siebie, żeby tam tak szczerze doskoczyć. No bo dosłownie ten zlatuje, że ja mógł już skoczyć. No nie wiem, nie wiem. No chyba, że chyba, że skoczę tak pod koniec e, w ostatniej możliwej chwili. A tak, właśnie w ten sposób. Kiedy ten z tyłu już mnie dogania. O to chodziło. No i patrz, już zaraz będzie kolejne życie. Nie trzeba się w ogóle przejmować jego stratą. Nie, ale jakbym skoczył, jakbym skończył ten poziom, mając więcej niż dwadzieścia żyć, to by było nawet fajnie. No bo tutaj chyba... Oj nie. To był zły timing. Muszę jakoś tak skoczyć. Jak chyba on się będzie dopiero zbliżał, na przykład teraz. O właśnie, w ten sposób. No bo to już nauczenie doświadczenia trzeba w ostatniej chwili skoczyć. Chyba? Chyba, że nie w sumie. Nie no, w ostatniej chwili raczej. Dobra. O, bonus. Chciałbym go bardzo. Ops. Dobra, udało się. Uff. Jeszcze jedno kółko i będzie bonusowy poziom. Czy jeszcze w tym świecie? Czy dopiero jakimś kolejnym? Jak na razie idzie po prostu jak przez masło, chociaż platformówka jest to wymagająca bardzo. Mam wrażenie, jakby w ogóle w tej grze... A co tam wygląda? Chyba nic ciekawego. Mam wrażenie, jakby w tej grze w ogóle kompletnie <laughs> zrobili parodię po prostu platformówek. To już nawet w Raymanie skakanie było łatwiejsze. Rayman jako platformówka, ona była trudniejsza z innych powodów niż ta gra, nie? O, a ten bonus to ja chętnie wezmę. Praktycznie na widoku, ale spoko. Już myślałem, że wyczerpałem jakiś limit kurna skakania na tym, by coś nie chciało mnie to zabrać dalej. Wyżej. Ops. Jeszcze trochę bym zapomniał, żeby to w ogóle się schylić. Nie wiem czemu, ale spoko. Kolejne kuleczki. O, jedna ukryta poza ekranem.
Ale nie na tyle dobrze, żeby jej nie zabrał. Ops. I kolejny checkpoint. No ja cię kręcę, jak łatwo idzie. Dosłownie byłem tutaj dopiero... Czy ja do... Hmm. Czy ja zginąłem raz, czy więcej? Właściwie w tym poziomie nawet nie wiem. Ja cię kręcę, co oni tutaj odwalają jakieś tańce dziwne. Jedyna okazja, kiedy ja mogę skoczyć, to w momencie, kiedy ja nawet nie zdążę spaść w jakoś w miarę stabilnie na tę platformę i kolejny potwór już praktycznie się we mnie wpierdziela. No jakieś jaja chyba. <laughs> Chyba że chodzi o to, że ja mam się od tego odbić. Ale wtedy stracę kulki. Mam siedem atomówek. Korzystam z atomówki. Pod którym to było przyciskiem? Eee, chyba pod tym. Od razu mnie załatwi wszystkich wrogów, więc będzie super. A, ale flesza. Wydaje mi się, że mógłbym odbić się od tego prezentu i w miarę wtedy nie stracić życia, ale... No nie, no nie, no. Wtedy bym kulek nie zabrał. Jaki to sens? Żaden. A ja tam widzę, ja widziałem, tam na górze są niefajni przeciwnicy. Będę musiał skoczyć. I od razu tak. <gasps> A tutaj z kolei te życia bym chciał. O, a do nich nie doskoczę. A to sprytne wykombinowali. No bo jestem przekonany, że tutaj nie da rady doskoczyć. W ogóle nie ma szans. To co? Specjalny ten? Używamy? Moc? Od razu tu na trzy życia? No chyba lepiej być nie może. A jak potem się okaże, że było bardziej warto co zaoszczędzić, to wtedy będziemy oszczędzać, ale teraz skorzystam. Pierwszy raz z tej mocy. Fajne. Fajny bączek zrobił nasz tutaj kolega z Neverhooda. Nie wiem, skąd on się co prawda tutaj wziął. Jak to fabularnie jest rozwiązane, że on tam to pomaga telepatycznie, ale to chyba nie, nieistotne do rozmyślania. Ej, no nie, ale to jest dokładnie takie samo co wcześniej, no. To co, ma znowu z atomowy skorzystać? Naprawdę nie wiem, co ta gra chce ode mnie tutaj. <laughs> No bo zobaczcie, no nie dam rady tutaj wskoczyć, chyba że skoczę od razu, jak ten przeleci. Kurde, muszę spróbować, czy nie dałbym rady jakoś sprytnie to zrobić. Przynajmniej raz. Czyli od razu skoczę, jak ten przeleci. Aha, dupa. A nie, inaczej chciałem spróbować. Ale nie wiem. Kurde, to jest ostatnie. Je- jeszcze raz muszę spróbować. Bo ja trochę inaczej chciałem, tylko źle wytajmowałem.
O, właśnie w ten sposób chciałem. A, ale i tak nie zabija, bo za bardzo trzeba dosłownie skoczyć i od razu jak tylko jest okazja, to stamtąd wyskoczyć. Yy, za, za ciężkie to jest. Nie ma opcji. Jeszcze jedna atomowa, gościu. Mam ich cały zapas. Use the universe engines in single life. Uuu. No bo skorzystałem z ducha na przykład, dzięki czemu nie umarłem. O, i więcej amunicji strzelanej. I mogę ich mieć maksymalnie dwadzieścia. Dobrze, czyli teraz korzystamy z tej amunicji. Jak tam tylko będzie okazja. Na przykład tutaj jest okazja, ale... Ops. Nie skorzystam, przepraszam. No jakby chociaż to dawało, kurczę, dodatkowe kulki, to by było fajnie, ale on nie daje kompletnie nic, no. Oj, o, dobra. No i tutaj już nie będę korzystał z tych atomówek. Poniszczę ich po prostu tak o. Wydaje mi się, że jedno to wystarczy do pozbycia się. Że miał tak w miarę okazję, żeby skoczyć. Chociaż... Nie, no chyba okej. I tutaj się schowam. Ha, halo! Ha, halo! Czyli wygląda na to, że muszę wszystkich wystrzelać. Albo przynajmniej tamtych trafić. O! A teraz to w ogóle jakoś idzie to w ten teges? <laughs> Hmm. Jak tu skoczę i tam przeskoczę, no to niby... Niby jest pusta przestrzeń. Dobra. <gasps> Uff, ale było blisko. Dobra. Ha, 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 ha. Spodziewali się, że tak łatwo ich ominął? Chyba nie. Ale teraz to też trzeba coś podobnego, kurde, odwalić. Też muszę spróbować właśnie rozwalić jednego. I najlepiej... Orety, no nie tak do końca. Czy ja tam kogokolwiek rozwaliłem? Teraz kogoś rozwaliłem. Tylko czy to wystarczy? No i nie wiem, nie wiem. No nie do końca tak chciałem, ale dobra. Rety, no i rozwaliłem tego zamiast tamtych, no kurde. Ale dobra, tutaj już wystarczy, że są tylko ci, ci trzej. Bo on to jakoś z dołu wychodzi z tymi kolcami, to jest takie niepokojące. Dobra, jeden, drugi i trzeci. I za tobą skacze, hops.
Ten był najważniejszy chyba. I co, nie będzie dodatkowego życia pod sam koniec poziomu? Szkoda, ale... Ale ja tam coś widzę. Tylko nie mogę skoczyć do... <gasps> Właśnie, właśnie. Czemu tu jest tak dużo możliwości wyjścia? A ja nie chcę tu skorzystać z tego. Ja chcę do bonusu. Czy mogę tam doskoczyć? Ops. Nie da się. <laughs> Straciłem życie. Mam to gdzieś. Znaczy nie, nie mam. Kurde, ja mam ograniczoną amunicję. A tu są z powrotem te wszystkie ciołki. O, ja pierdzielę, no nie. Jakieś jaja. No i co, oni też tak w miarę lecą, że mnie zabijają? Co jakiś czas w sumie, ale nie zawsze. O ja pierniczę, no nie no. No i co, no muszę was zarąbać, no bo inaczej nie da rady. Ten wlatuje w platformę, już więcej nie wyleci. Tak mi się wydaje. Kuźwa, aha. No to straciłem prawie całą amunicję, nie? Cały zapas amunicji, jaką miałem, to właśnie straciłem tylko dlatego, bo chciałem bonus. A teraz z tego się nie da wykaraskać. Ja pierniczę. <laughs> Dobra, to mówię. Tylko żeby jak najwięcej wrogów było na ekranie. Znowu muszę z nich dwa razy skorzystać. No jakie jajca. Myślałem, że... Hmm, no nieważne. Źle myślałem, no i tyle. Tyle w temacie. I tutaj jeszcze raz, bo mam tak siedem amunicji tylko. No chyba, że... Chyba, że trochę z ptaków, ale nie, chyba bez sensu. Ptaki to są dobre na pojedynczych wrogów. A tutaj to trzeba się pozbyć wielu. Lepszego, lepszego momentu niż teraz to raczej nie było do skorzystania. O, nawet się pozbyło i tutaj tych wrogów wszystkich. Dobra, no co skorzystaliśmy, to skorzystaliśmy, a teraz proszę mnie dać do bonusu. Ej, zaraz, co kurna się tu dzieje? Ej, no, o dobra. Przez chwilę myślałem, że w ogóle tutaj nie będę w stanie doskoczyć z jakiegoś powodu niewyjaśnionego.
Here's a little bonus room, 'cause I know you've had it.
Ale nieistotne. To jest bonusik. Oby to było jakieś...
Here's a little
Jak najwięcej amunicji najlepiej.
collecting real good stuff.
O, dużo amunicji i dużo żyć. Tak, bardzo poproszę, dziękuję.
Yes, here's a bonus room where you
Jeszcze jedna kulka. O, zrobiliście.
don't be frightened.
Teraz ja tutaj może nie chcę konkretnie... Hops. Akurat od razu z góry zlatywać się na dół.
'Cause I'm your
Ale chętnie skorzystam tak czy siak z tej windy.
is a father figure.
with a happy end.
Tutaj jest... Dobra, tutaj przelecę tako.
Here's a little bonus room you don't have to
Boję się, że bo te platformy nie wyglądają na jakieś specjalnie
Take your sweet time.
<laughs> szerokie, że ja nie spadł przez to, że są wąskie.
You need not hurry. Oh, you're looking incredible.
O, i to był cały bonusik. Malutki dość. Ale ważne, że to mamy, mamy już chyba za sobą. Dokładnie. Sporo żyć, ponad dwieście punktów. No i fajnie. O nie, czy tam są, czy tam nam się szykuje kolejny świat z chmurami? <laughs> Trzeba będzie to sprawdzić. zero zero sekretów. Ciekawe, pierwszy raz chyba. Ale cóż, to było na tyle w dzisiejszym odcinku, w dzisiejszym świecie. Dziękuję za oglądanie, zapraszam na kolejne filmy i streamy. Do usłyszenia i pozdrawiam.